Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Miło mi jest was powitać w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj i wczoraj, czyli 21 i 22 czerwca 2021 roku pisałem egzamin zawodowy, jego pierwszą część, kwalifikacja AU22 obsługa magazynów. Natomiast w styczniu będę pisał jeszcze drugą kwalifikację z organizacji transportu. Moi drodzy, egzamin wyglądał w ten sposób, że w poniedziałek pisaliśmy tak zwaną część praktyczną, czyli zadanie egzaminacyjne, które było naprawdę bardzo proste. Przyznam, że jak zobaczyłem, to aż się złapałem za głowę, że w ogóle tak prosty egzamin się dało komuś wymyśleć. Chociaż pewnie też mieli to na uwadze, że przychodzą ludzie ze zdalnych i za bardzo tutaj nie chcieli im utrudniać życia, ale naprawdę tak prostego to ja jeszcze nie widziałem i się po prostu nie spodziewałem. A tutaj jakby poprzeczka jest wysoko, bo z tego praktycznego trzeba mieć 75%, żeby zdać. One są tak robione, że najczęściej, że na 100 punktów są, więc trzeba mieć 75 punktów na 100, żeby zdać. Także zawsze gdzieś tam były takie części, które jakieś tam problemy sprawiały. Tutaj żadnych problemów nie było. Ale przyznam, że się denerwowałem, no bo wiadomo, że człowiek nie spodziewał, że to będzie takie proste. Wiadomo, że każdemu raczej zależy na tym, żeby zdać. Dzisiaj z kolei miałem część tak zwaną pisemną. Jest to nic innego jak taki test po prostu ABC zamknięty. Po prostu ABCD zaznaczamy 40 pytań, 50%, czyli trzeba mieć 20 pytań z tych 40 trzeba mieć dobrze, żeby zdać. I mam nadzieję, że poszło mi również tutaj dobrze, choć tutaj moim zdaniem był, znaczy nie moim zdaniem, tylko uważam, znaczy no, po prostu był trudniejszy ten pisemny od praktycznego. Już tak tutaj trzeba było się troszkę zastanowić, nie można było tak iść sobie, że tak powiem, na pałę. Trzeba było tutaj troszeczkę się zastanowić. Niemniej uważam, że poszło mi również dobrze i mam nadzieję oczywiście, że zdam wyniki. Mają być w sierpniu, może nawet pod koniec sierpnia. Także najbardziej stresującą część chyba końcówki roku szkolnego mam za sobą i w zasadzie mam już wakacje, ponieważ okazało się, bo myśmy sami tego nie byli pewni, jak to będzie wyglądać, że osoby, które pisały egzamin zawodowy, resztę tygodnia mają wolny. Bo normalnie w czwartek byłaby jakieś tam zajęcia integracyjne, no i jutro jeszcze byłyby normalne lekcje, ale my mamy wolne, więc tak naprawdę jedyne co to w piątek bodajże na 9:30 tylko trzeba jeszcze przyjść odebrać świadectwa i to w zasadzie będzie tyle. Także bardzo, bardzo się cieszę. Wy jak już wam opowiadałem, chociaż jeszcze pewnie będzie okazja sobie o tym porozmawiać na spokojnie.
Bardzo, bardzo czekałem na wakacje ten rok, bardzo, bardzo dał mi w kość, naprawdę czekałem wyjątkowo jakoś w tym roku na wakacje. Także no trzeba zbierać siły po prostu przed tym najważniejszym rokiem maturalnym, no i przed tą drugą częścią egzaminu zawodowego. Cóż, moi drodzy, to by było w tym vlogu na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do dowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupy na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!